Witam wszystkich, witam razem z Piotrem.
Siema. W lewo czy w prawo?
W lewo. Właśnie wyruszyliśmy nad wodę PZW i jedziemy dzisiaj próbować jeszcze ostatnie takie dni na suma. Jest dzisiaj ciepło w miarę. Będziemy łowić na żywca, może na trupki, może jakiś szczupak się zawiesi, może jeszcze węgorz. Chociaż troszeczkę chłodniej się zrobiło ogólnie i temperatura spadła wody. No zobaczymy, będziemy kombinować. Także jedziemy, działamy i widzimy się nad wodą i życzę Wam miłego oglądania. Do zobaczenia. Także dotarliśmy na miejsce, będziemy łowić. Właśnie się zastanawiamy, w jakim miejscu. Czy to miejsce to jest miejsce dosyć takie szerokie i dosyć czysto. Tam obok jest trochę więcej trawy, ale zobaczymy deeperem, czy są jakieś spadki, czy nie ma spadków. Bardziej byśmy chcieli usiąść w jakimś ciekawszym, na jakimś ciekawszym położeniu, na jakimś ciekawszym ułożeniu dna, żeby tam były jakieś właśnie spadki. Może uda się coś namierzyć tym deeperem. Zaraz ładujemy trochę deepera i zaraz będziemy czesać dno. Zobaczymy, czy ryba pływa i tak dalej. Także próbujemy wrzucać deepera na taką odległość mniej więcej, gdzie będziemy rzucać. Przytrzymasz jeszcze to? 4, nie ma żadnych górek, jest cały czas dno równe, nie? Przejdziemy się później jeszcze tam, w tamtą stronę, bo może tam się będziemy rozstawiać. Zobaczymy, czy będzie ciekawsze dno.
Płasko.
Płasko jest, nie? Wyrzuciliśmy trochę bardziej na lewo deepera i zobaczymy, co tutaj będzie. Też głębokość jest 4,2 mniej więcej. No trochę jakby głębiej. Jakieś ryby się no, u góry w toni pokazują się ryby. To ciekawe, co? Górą wszystkie.
No. Powierzchniowa przynęta dzisiaj.
Coś wykombinujemy, nie? Kombinujemy. Albo trupki, albo żywce się wrzuci. Górą, górą, 4, 2. Wszystkie górą chodzą. No i ciekawe.
Ciekawe, jakie ciśnienie.
Wysokie miało być, bo patrzyłem na ciśnienie, jest wysokie. Także górą ryba tutaj chodzi. Głębokość, nie ma żadnych jakichś spadków konkretnych.
Tak naprawdę. Ściągasz, tak?
Cały czas podciągam.
No. 3,8.
Dobrze by było jakąś górkę znaleźć.
No najlepiej, nie?
Wszystko górą, ciekawe, nie?
No, dziwne, co?
Ostatnio było wszystko tak na 2 metry, nie?
Tak.
2,5.
Nic górą. No dobra, idziemy chyba tam w tamto miejsce po prawej stronie się przejść. I zobaczymy tam, może tam będzie ciekawiej. Przemieściliśmy się od tamtej miejscówki kawałek dalej, tutaj na prawo. Rzuciłem niedaleko. I co tu pokazuje? Jeszcze na razie nic. 3 metry, nie? Głębokości. Niecałe. Daleko nie mam rzucone. No głęboko jest, nie? Ale górek jakiś nie ma, nie? Specjalnie też, nie? Zaraz zobaczymy, będę to przesuwał. Rzuciłem dipera trochę dalej i trochę bardziej na lewo. I co tam pokazuje ciekawego? Z rybami słabo, nie?
Mm.
Nic ciekawego się nie dzieje. Przewinę to do brzegu trochę. Przesunąłem kilka metrów echosondę. Ryb nie pokazuje. A ty masz te ikonki wszystkie zaznaczone, nie? I małe, i duże ryby.
Tak, tak.
Także nie ma jakichś specjalnych spadów. Tam dalej by były, to ja wiem, bo mniej więcej tam pamiętam, jak kiedyś patrzyłem dno też diperem z tamtej strony. Piotr rzucił dosyć daleko tego dipera, jest tam 4,5 metra, 4,6, 4,7 przed chwilą pokazywało, ryb nie widać i nie ma żadnych jakichś spadów ciekawych. Także chyba będziemy łowić w tamtym miejscu, gdzie myśmy na początku sobie tym diperem sprawdzali dno, bo tu widzę, że nie ma sensu nawet się przemieszczać w tą stronę.
Na 4 metrach.
Na 4 metrach coś się pokazało, przesunąłem trochę dipera bliżej. W pół tonie, nie?
Tak.
Jakaś pojedyncza zguba. Przeciągnąłem jeszcze bliżej, mamy 3,7 metra. Póki co tylko ta jedna ryba zagubiona płynęła. Na razie nic nie widać ciekawego w sumie. Także cofnęliśmy się w to miejsce, gdzie na początku sondowaliśmy i wrzuciłem lewą stronę bardziej. Zobaczymy, co tu będzie grane. Tu jest 4 metry, nie? Jakoś daleko też nie rzuciłem, ale ryb nie ma, nie?
Mm.
Widać. Także takie coś leci na wędce sumowej. Mam tu pociętą płoć na włosie, hak sumowy i to wyrzucam. Taki dosyć kawałek mięsa jest, nie mogę ostrości złapać, kurczę. A drugą delikatnie wrzucę, ale stalówki dam i wrzucę jakąś płotkę mniejszą. Szczupak może uderzy albo węgorz. A więc wędki już mamy wyrzucone. Na co ty masz? Ty masz dwa trupki, nie?
Ogonek i całą.
I ogonek i całą. Ty masz pod węgorza też, nie?
Od węgorza.
Wrzucony, nie?
Pod węgorza, jak szczupak zatrybie, masz stalówkę na tym?
Wolfram.
Ten wolfram może uratować, że się nie zerwie szczupak. Powoli szykujemy sobie jakąś szamę na szybko, jakąś zupkę sobie zalejemy, jakieś kanapki. Mamy trochę tych rzeczy, jajecznicę później na kolację zjemy, nie? Jajecznicę na kolację, a co my na obiad zjemy? No w sumie teraz jest obiad, ale to taki szybki obiad zjemy, co? Z tych zupek sobie wykombinujemy na ciepło, fajnie coś zjeść. No dobra, stawiam wodę i szykuję zupki. Także do zupek wlatuje jeszcze zylc własnej roboty, w sumie nie własnej, tylko mojego taty. <laughs> I będziemy sobie zajadać z chlebem zupki póki co. Później na kolację zjemy sobie jajecznicę. W międzyczasie może jeszcze coś zalejemy na ciepło, bo mamy jeszcze po jednej zupce. Taka zupka to wiadomo, nie jest nic zdrowego, ale nad wodą fajnie coś takiego na ciepło czasami wszamać. Także czekam, aż woda się zagotuje. Także woda się już gotuje mocno. Ile chcesz wody? Pieprzu dajesz tyle?
Trochę. Daj jeszcze poproszę trochę. Dobra, zalej se.
Także taki obiad dzisiaj. Pieprzu dałeś jak smok, co?
Dobra, dzięki.
No i takie kanapeczki z zylcem, <laughs> zupka, takie warunki. Jest dobrze, jest ciepło, nie?
Jest klimat. Jest dobrze, jest ciepło.
Poczekamy, aż się ostudzi. Co, podjedzone?
Najlepiej.
<laughs> Podjedzone mocno?
No już się spać.
<laughs> Najgorzej, ja też mi się chce spać, kurczę. Dlatego wsypałem sobie kawy, zaraz Piotr też będzie da tutaj kubek, zrobię. Wypijemy sobie kawę. Woda się gotuje. Ta kuchenka to jest dobra sprawa, kurde, na tych rybach. Czasami się nie chce jej brać, a ona wcale dużo miejsca nie zajmuje. Na wędkach cisza. I co, gotuje się?
Lejemy. Do pełna.
Bo potem... No, do pełna śmiało, no.
Patrz.
Ty sobie nieźle przylałeś, ja widzę, nie?
Ale se przylałem, nie?
<clears throat> Jakieś branie. Teraz nie piszy, bo wyciągnęło z gumki, pewnie szczupak. Zobaczymy, czy uda się go w ogóle wyholować. Coś brało, nie wiem, czy to jedzie. Stanęło. Jedzie dalej. Jedzie dalej.
I stanęło. To jest szczupak. Teraz nic nie widać. Na razie odczekam. Kurde, mam tam stalówki. Mam tutaj stalówki na zestawach, ale często one też głęboko to łykają.
Poszedł, ruszył, maszyna ruszyła.
Znowu? Znowu jedzie?
Maszyna ruszyła.
Ale jedzie?
Jedzie ostro.
Pokaż.
Jedzie, ja bym to ciął. Ja bym to ciął, nie, ja bym się nie pierdolał.
Dobra. Ale to...
I mocno. I siedzi. Podbierak.
Zeszedł, szczupak. Nieduży był.
Obciął.
Obciął razem ze stalówką, bo miałem na plecionce gumową tą. Miałem tutaj plecionkę i stalówkę za głęboko dziabnął. No dobra, działamy dalej. Rzucam dalej, muszę nowe stalówki założyć. A więc kolejny zestaw założony. Tym razem troszeczkę dłuższy przypon. To z wolfram, nie?
No.
Wolframowy dłuższy i tutaj też jest plecionka. Ja miałem trochę krótszy wcześniej założony i on mi to łyknął za tą stalówkę. Ja miałem stalówkę krótką i mogłem to szybciej ciąć. Nie piszczało na sygnalizatorach, bo już wyciągał z tej gumki, jak wyciągnęło, to już jak jest taka luźna żyłka, to już tak nie haczy o tą rolkę i nie piszczy, ale fajne branie. Duży szczupak to nie był, bo czułem parę szarpnięć takich i to wszystko. No nic, wrzucam. Podwójny hak dałem i tak to wyrzucam. A więc wędkę już wrzuciłem, tą na grubo zostawiam na razie. Piotr przerzuca w inne miejsca swoje zestawy, także myśmy tylko zaleli kawę, a branie miałem fajne na tej prawej wędce. No ale już mówię, no to tu parę takich szczupaków złapałem. To muszę dać dłuższe te dłuższe stalówki. Lepiej dawać. Czasami człowiek myśli, że może węgorz brać, kurczę, i zostawia mu to dłużej. Ale to jeszcze jest jasno i ten węgorz raczej jak już to z wieczora za ciemnego bierze. Chociaż zdarzały się też węgorze właśnie na trupki za jasnego. Dobra, kończę gadać, idę wypić kawę. Piotr przerzuca. Trochę drewna przygotowaliśmy. Jakieś małe ognisko sobie zrobimy, ale to dopiero później. Po kiełbasek z ogniska raczej nie będziemy jeść, bo chcemy sobie jajecznicę na kolację zrobić, ale zobaczymy, może później zgłodniejemy i sobie zrobimy te kiełbaski jeszcze z ogniska. Wstawiam wodę, aby sobie zagotować. Wypiję sobie wodę z cytryną.
Ja tu mam rozmrożone kurki. Będziemy kiełbasę kroić. Na smalcu to usmażymy. Piotr jeszcze ma cebulę, jajka. Szef kuchni obiera cebulę. Kiełbasę zaraz pokroi.
Szef kuchni polowej zapomniałem dodać.
No właśnie, szef kuchni polowej. Czama. Teraz co, pokrojone masz ten? Cebulę i kiełbasę, nie? Ładnie, nie? Wodę z cytryną sobie zalałem już wcześniej. Kiełbasa z cebulą i z grzybkami się smaży. Piotr się kręci. Też coś tam nagrywa. A na zestawach cisza. Cebulka dodana. Z 9 jajek sobie zrobimy kolację. Chleb jest. Jajka mamy wbite, trzeba posolić jeszcze trochę. Trochę się spaliła, nie?
Nic się nie spaliło.
<laughs>
Artur nie chce teflonu.
No teflonu ja nie chcę, nie?
A ja lubię z teflonem.
Najgorzej. Czas zajadać kolację. Smacznego.
Dziękuję. Wzajemnie.
Dziękuję. A jeżeli ktoś z Was je, to też życzymy smacznego. Zjemy sobie i poprzerzucamy wędki. Może ognisko za jakiś czas się rozpali. Pojedzone mamy, wędki przerzucone, księżyc wyszedł. Zaraz ubieram polar i później kurtkę. Trochę chłodniej się zrobiło, ale nie jest aż tak źle. I wiatr się zrywa co jakiś czas. A ty najedzony? To dobrze. No i rozpaliliśmy sobie ognisko. Drewno mamy. Sobie siedzimy najedzeni. Ale kawę zaraz wypijemy chyba, co?
Jeszcze jedną możemy.
No zaraz zobaczymy. I coś słodkiego do kawy. Jeszcze za jakieś pół godziny może, co?
Mhm.
<laughs> Kieliszek sobie wziąłeś.
Olej. Lej, dobra, dobra, dobra. Ale żeś przeholował, dobra.
Najgorzej. Przelałem system.
Mamy godzinę 23:30. Ognisko zalewamy wodą i pomału będziemy zawijać mandziur, bo nic nie trybi. Może jeszcze z 15 minut posiedzimy. W razie czego to jakby coś uderzyło, to bym to dograł. Ale jak już nic nie uderzy, to będę się z tego miejsca z wami żegnał. Ale zanim się pożegnam, to tak szybko podsumuję dzisiejszy dzień i północka. No ogólnie na tej sumowej wędce nic nie uderzyło. Na tej z prawej wędki na mniejszego trupka uderzył szczupak. Miałem za krótką tą linkę stalową i przeciął mi to, mogłem mu to szybciej przyciąć, ale tak też człowiek myśli o tym, że może węgorz i ten węgorz tak wolniej to łyka, no ale trudno. U Piotra coś tam brało u Ciebie?
Cisza była, nic.
Cisza. No nic, to tyle. Z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.